Ranking historycznych protoplastów pizzy. Około szóstego wieku przed naszą erą Persowie używali swoich tarcz, żeby wypiekać bari bari. To takie chlebki z daktylami i serem. Pizza na tarczy, proszę Państwa, bezdyskusyjne S-tier. Druga pozycja to opisany przez Wergiliusza pradziadek wegetariany, bo rzekomo w Eneidzie Eneasz z ziomkami jedli sobie placki z gotowanymi warzywami. Proszę Państwa, bez dyskusji rozgotowana wegetariana ląduje na pozycji D jak do dupy. No, przyszedł czas na coś bardziej współczesnego. New York Style Pizza. Pojawiła się ona na początku dwudziestego wieku, a było to związane z dużą emigracją z Włoch do Stanów Zjednoczonych na końcu dziewiętnastego wieku. Według mnie osobiście A-tier byłoby S, gdyby wypiekali ją na tarczy, w tym momencie jednak pozostaje A-tier. Klasyczna neapolitana Margarita. Według legendy stworzył ją niejaki Raffaele Esposito na cześć królowej Margarity. Koncept trzech kolorów flagi Włoch: zieleń bazylia, czerwień pomidory oraz biel mozzarella. Nie zasusza, nie zapycha, wahałbym się pomiędzy A a S, ale według mnie zasłużona eseczka. Ostatnia pozycja to taka grecka ala bagieta czosnkowa. Nazywało się to plakus, dawali tam ser, cebulę, czosnek, zioła. Taka w zasadzie grecka bagieta czosnkowa premium. Absolut goated pozycja S-tier, myślę, że nie wymaga wyjaśnień. Po więcej informacji, którymi możecie błysnąć na piwie ze znajomymi, zapraszam na kanał Kulturalnie. Tam właśnie wleciał najnowszy odcinek o historii jedzenia.